Cześć, z tej strony Rafał2, a to jest MOAB na mapce Carbon. Grałem tutaj z bronią M4, a potem Deaglem, ponieważ to jest tryb cała forsa dla Tenka. I tutaj za podniesienie bomby jesteś kolosem. Tak, a wiem, może powiem, jakie tutaj chyba są perki. Na pierwszy to jest zwinne ręce, na drugi to jest bezkompromisowy, na trzeci to jest pewna ręka. Na specjaliście patrioterca, szybkie wyciągnięcie i stalker. Tutaj jak widzicie mamy już bombę. Tak, powiem trochę o tym trybie. No, ten tryb mi się podoba. On jest taki fajny, ponieważ można takiego moabika relaksacyjnego sobie zdobyć. Bo ja byłem bardzo, bardzo mi ciężko się grało. Weszłem sobie na wojnę lądową, patrzę, gościu ma staty 22-0. Ale czemu w moim teamie jest tak mało ludzi? No to nic, gram. Gram i nagle patrzę, aimbot. No to już wszystko było jasne. Wychodzę. No to wchodzę do drugiego meczu. Może mi się poszczęści. Może zdobędę tego Moaba z M4. No ale nie. Gościu miał chyba 60 kili. No i nawet strzelał przez ściany. Nie wiem, jak to się zwie. Na pewno auto headshot coś takiego miał, bo przez ścianę mnie cały czas zabijał. No i po prostu no, gdyby nie ci hakerzy, to by ta gra naprawdę by była fajna. Tutaj miałem farta, nie zauważyłem go nawet. Tak, już specjalista na specjaliście, no to już po prostu to fajnie. No, tak naprawdę to my to przegraliśmy, ponieważ nie podłożyłem bomby, a Moaba wezwałem nie w następnej rundzie, tylko w tej, bo w następnej rundzie jest tak, że masz tylko jedno życie, tak jak w 93. No i przegraliśmy, bo tam jeden tak trochę nobił, nie wykorzystał kolosa i jego pancerza. Tak. Tak jak mówiłem, próbuję wbić Moaba z M4, potem zabieram się za CM9. W wolnych chwilach, jak będzie jakąś małe mapki, to z MP7 lub z PM9 próbuję zdobyć. Jeszcze z PPM91 jeszcze zdobędę, ale to spróbuję na FFA, bo no tam już próbuję, właśnie jeszcze z tego nigdy trybu jeszcze nie miałem Moaba. Nigdy. Nie wiem czemu, zawsze lubię mieć jakiś team, który mnie czasami ochroni przed zabójstwem. Ja tak nie lubię samemu łazić i być zdany na siebie. Tutaj znowu miałem farta i to ja nie zauważyłem po prostu kolesia. Po prostu leciałem wszędzie, miałem, znudziło mi od kroku 1000.
Tak, no trochę nie myślicie, że ten kolor jest trochę przesadzony? No dobra, gdyby jeszcze z noża zabijał, to jeszcze spoko, ale dali pistolet, no to kurde, to łatwo się nie robi. Spokojnie możesz czterech gości zabić, jak oni nawalają cały czas. Tutaj za chwilę pewnie będzie MOAB, ale jeszcze powiem, co z jakiej broni jeszcze zdobędę. Oczywiście spróbuję z shotguna zdobyć, USASA 13. No i chyba więcej nie planuję, bo z tape'a też nie za bardzo. No bo trzeba umieć celować z tej broni, a moja celność to ma o do nieba. Niekiedy. No i... Aha, jeszcze spróbuję wbić w Black Opsie dwójce nuklearnego.
Ready for your go.
No ale... No po prostu nie idzie mi, strasznie nie idzie. No kończy mi się mecz albo padam przy wysokim skiku. Tak jak ostatnio, chyba ostatni film co wrzuciłem, to mi się skończył mecz. No nic, tutaj za chwilę będzie MOAB odpalony. Nie wiem, w następnym filmie, no spróbuję. Może dziś, może jeszcze jutro może wrzucę z Black Opsa dwójki, a jak mi się może uda dzisiaj Moaba, no to oczywiście Moaba, ale to oczywiście jutro. Ja się z wami żegnam, na razie.